Zadanie szóste, równanie x odjąć 2 razy x plus 4 dzielone na x odjąć 4 do potęgi drugiej równe 0 ma dokładnie jedno rozwiązanie, którym jest liczba 2, jedno rozwiązanie, którym jest liczba minus 2, dwa rozwiązania, którym jest liczba 2 i minus 4 oraz 2 lub dwa rozwiązania, którym jest liczba minus 2 i 4. Popatrzmy, że tutaj po pierwsze mamy ułamek zwykły, a po drugie w mianowniku którego stoi niewiadoma. Oznacza to, że istnieje takie ryzyko, że ta niewiadoma tutaj przyjmie taką wartość, która spowoduje, że mianownik zostanie wyzerowany. To znaczy, że tutaj w pierwszym kroku, w pierwszej kolejności musimy wypisać założenie. Założenie jest takie, że zawartość nawiasu musi być liczbą różną od zera. To znaczy, że x musi być liczbą różną od 4. I teraz popatrzmy, że tutaj to wyrażenie jest podniesione do kwadratu. Ja oczywiście mogłabym go rozwinąć w oparciu o wzór skróconego mnożenia. Wtedy byśmy uzyskali tutaj w mianowniku x kwadrat odjąć 8x dodać 16. Wtedy musielibyśmy zapisać, że to wyrażenie jest, w założeniu oczywiście musielibyśmy to zapisać, że to wyrażenie jest liczbą różną od zera, czy musi być różne od zera. Wtedy by trzeba było policzyć deltę. Delta wyszłaby równa 0. I teraz pamiętajmy, że jeżeli w równaniu kwadratowym delta wychodzi 0, to znaczy, że takie równanie kwadratowe ma tylko jeden pierwiastek i on by wyszedł nam równy 4. W związku z powyższym, jeżeli mamy tego typu sytuację, że jakieś wyrażenie jest podniesione do potęgi drugiej, to nie musimy rozwijać tego właśnie przy pomocy wzoru skróconego mnożenia, tylko od razu możemy wyznaczyć pierwiastek tylko i wyłącznie z tego wyrażenia, które stoi wewnątrz, tak jak ja zrobiłam to tutaj, ponieważ tą drugą metodą i tak uzyskamy ten sam rezultat, a ta metoda z delty byłaby po prostu metodą dłuższą. A na maturze, jak wiemy, każda chwila może być na wagę złota, więc za każdym razem z tego właśnie tytułu wybieramy tę metodę, która jest metodą szybszą. No dobrze, mamy tutaj wypisane założenie. Musimy teraz wypisać dziedzinę. Dziedziną w tym przypadku będą wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem czwórki. Co to znaczy? To znaczy, że rozwiązaniem tego równania może być dowolna liczba pochodząca ze zbioru liczb rzeczywistych z wykluczeniem czwórki. No i teraz ja całe to równanie na razie przepiszę. X odjąć 2 razy x dodać 4 dzielone na x odjąć 4 do potęgi drugiej to jest równe 0. I teraz jeżeli chcemy takie równanie rozwiązać, to znaczy, że najszybciej będzie przemnożyć całe takie równanie przez wartość mianownika, w wyniku czego my tutaj uzyskujemy x odjąć 2 razy x plus 4, całość jest równa liczbie 0. I teraz oczywiście my tutaj moglibyśmy przemnożyć te nawiasy przez siebie, uzyskalibyśmy równanie kwadratowe, czyli tutaj by trzeba było rozwiązać deltę, czy wyznaczyć deltę. Delta wyszłaby Pewnie albo równa 0, albo większa od 0, tego jeszcze nie wiemy. I trzeba byłoby wtedy policzyć pierwiastek. Tylko że ta metoda z delty, znowu, tak samo jak tutaj powiedziałam przed chwilą, jest metodą dłuższą. A popatrzmy, że tu mamy postać iloczynową wyrażenia i to jest najbardziej idealna postać wyrażenia, jaka mogła nam się przytrafić. Czyli tutaj wystarczy tylko zastanowić się, jaka wartość liczbowa zeruje nasz pierwszy nawias. Czyli co muszę w pierwszym nawiasie podstawić pod x, żeby pierwszy nawias był równy 0. No muszę podstawić 2, dlatego że 2 odjąć 2 da nam tutaj 0. No i to samo zastanawiam się w oparciu o ten drugi nawias, czy w odniesieniu do tego drugiego nawiasu. Czyli co muszę w drugim nawiasie podstawić pod x, żeby nawias ten drugi był równy 0. I jest to minus 4, ponieważ minus 4 plus 4 jest równe 0. Czyli widzimy, że to całe równanie ma dwa rozwiązania. Tutaj sobie możemy zapisać. Będzie to x równy minus 4 oraz x równy 2. Czyli jeżeli byśmy te nawiasy wymnożyli przez siebie i policzylibyśmy deltę, to delta wyszłaby większa od 0 i wtedy trzeba byłoby policzyć x1 oraz x2. My wykorzystaliśmy postać iloczynową do udzielenia odpowiedzi, czyli widzimy, że w tym przypadku prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.